Cześć, z tej strony Damian Dąbrowski, witam w Dębowej Chatce. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie sprawy ze stanu Montana. Montana leży w północno-zachodniej części Stanów Zjednoczonych przy granicy z Kanadą. Powierzchnia tego stanu wynosi około trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli trochę więcej niż powierzchnia Polski, ale mieszka tu jedynie niewiele ponad milion ludzi. Podobnie jak w kanadyjskiej prowincji Alberta, na zachodzie stanu dominują wysokie, skaliste góry stanowiące część wododziału kontynentalnej Ameryki, zaś na wschodzie rozległe równiny. Sprawy zaginięć z tego stanu dokumentowane są od ponad stu dwudziestu lat. Pierwszą omawianą sprawą jest zaginięcie Alexisa Borka. Mężczyzna zaginął w górach Flathead siódmego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Na temat tego wydarzenia istnieje praktycznie tylko jeden artykuł, a pochodzi z dziesiątego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku z gazety New York Times. piątego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku ksiądz o imieniu Alexis Bork udał się z grupą myśliwych do gór Flathead, które znajdują się poza miastem Troy w stanie Montana. Ekipa polowała w czwartek i wróciła do obozu tego samego dnia. W sobotę siódmego listopada Alexis postanowił zapolować sam. Zabrał broń i wyruszył wcześnie rano. Mężczyzna miał wrócić po południu. Jego towarzysze czekali do późna w nocy, strzelali w niebo, ale nie słyszeli żadnych strzałów w odpowiedzi. W niedzielę zorganizowano zespół poszukiwawczy, który miał zlokalizować księdza. Oto co podawał artykuł. Kilka kilometrów od obozu poszukiwacze znaleźli krew na śniegu. Podążali jej śladem, aż doszli do miejsca, gdzie widoczne były dowody krwawej walki. Z tego miejsca ślady prowadziły dalej i w pewnej odległości znaleziono ciało młodego księdza. Pokiereszowane, rozdarte i zamarznięte. Było oczywiste, że Bork został zaatakowany przez jakieś zwierzę. Historia ta jest bardzo niezwykła z kilku powodów. Niedźwiedzie w Montanie o tej porze roku już hibernują. W artykule nie ma informacji na temat tego, jakie to zwierzę mogło zaatakować Alexisa. Inną ciekawostką było to, iż na ciele nie było śladów po ugryzieniach. To znaczy, że to, co zabiło księdza, rozerwało go, ale nie pogryzło ani nie zjadło.
Sprawa numer dwa. Joseph Whitehead, lat dwadzieścia dziewięć i William Whitehead, lat dwadzieścia dwa. Zaginęli dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Kolejną sprawą jest zaginięcie dwóch braci. Starszy z nich, Joseph, był absolwentem Instytutu Lewisa oraz żołnierzem w stopniu porucznika. W chwili zaginięcia pracował jako inżynier w firmie Universal Battery w Chicago. Młodszym bratem Josepha był William. Miał on dwadzieścia dwa lata i studiował w Massachusetts Institute of Technology, inaczej M I T. Za rok miał skończyć studia. dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku bracia opuścili rodzinny dom w Chicago. Podróżowali na zachód przez Stany Zjednoczone i codziennie pisali do matki o swoich przygodach. dwudziestego czwartego sierpnia dotarli do hotelu w Parku Narodowym Glacier. W dniu przyjazdu wysłali matce kartkę z hotelu. Był to ostatni raz, kiedy Dora Whitehead otrzymała jakąkolwiek wiadomość od swoich synów. Whiteheadowie powiedzieli przyjaciołom, że zamierzają wędrować z hotelu do Parku Granite. Był to obszar w pobliżu centrum Parku Narodowego Glacier. Trasa, którą mężczyźni mieli się udać, przylega do jeziora McDonald, a to znajduje się w pobliżu hotelu. Przeszukano jezioro i sprawdzono wszystkie ścieżki w pobliżu linii brzegowej. W tym czasie park był oblegany przez turystów i gdyby ktoś został ranny w pobliżu szlaku, inni usłyszeliby wołanie o pomoc. Nikt jednak nie zgłosił żadnych takich incydentów. Podróż do Granite Park jest długa. Bracia, aby tam dojść, po minięciu jeziora McDonald przekroczyliby przełęcz, a następnie musieliby iść dalej w kierunku wschodniej części parku. Po nieotrzymaniu dalszej korespondencji matka Whiteheadów zadzwoniła do strażników parku i poprosiła o rozpoczęcie akcji poszukiwawczej. Park spełnił jej prośbę, jednak nie znaleziono niczego. Służba Parku Narodowego nadal była nakłaniana przez urzędników, aby nie rezygnować z poszukiwań Whiteheadów. Z komunikatów krążących w mediach wynikało, że ci dwaj mężczyźni muszą zostać odnalezieni. Whiteheadowie byli świetnie wykształceni, w bardzo dobrej kondycji fizycznej i mieli bardzo zdrowe podejście do tego typu wypraw. Nie byli więc typem ludzi, którzy znikają bez śladu. Zwłaszcza że codziennie informowali swoją mamę o tym, gdzie są i co robią. Kilka dni po tym, jak Dora Whitehead zaalarmowała władze, przedstawiciele Parku Narodowego Glacier stwierdzili, że wykorzystają wszystkich dostępnych strażników, wolontariuszy i innych pracowników rządowych do przeszukania każdego możliwego miejsca, w którym mogą znajdować się Whiteheadowie. Poszukiwania trwały przez ponad sześć tygodni, ale nie znaleziono niczego.
Dora Whitehead nie była zadowolona z rezultatów akcji ratunkowej prowadzonej przez władze parku. Kobieta napisała list z prośbą o pomoc do ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Calvina Coolidge'a. Prezydent odpowiedział i do sprawy przydzielono F B I. Biuro Federalne badało wszystkie możliwe tropy, ale te albo prowadziły donikąd, albo, jak to określono, są niewiarygodne, aby być prawdziwe. czternastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku rodzina Whiteheadów rozdała dwadzieścia pięć tysięcy plakatów z podobiznami zaginionych braci, wyjaśniając okoliczności i oferując nagrodę. Cała akcja, chociaż zakrojona na szeroką skalę, nie przyniosła żadnych nowych informacji. Prawie rok po zaginięciu braci, dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, Dora Whitehead i jej córka pojechały do Parku Narodowego Glacier i zostały poinformowane przez jego dyrektora o działaniach władz w celu odnalezienia ich najbliższych. Służby w parku wyjaśniły, że żyjące tu czarne niedźwiedzie nie są niebezpieczne i nikt nie wierzy, aby to te zwierzęta mogły się przyczynić do zaginięcia braci. Poza tym nie znaleziono żadnych śladów ataku, krwi, ciągnięcia po ziemi czy rozszarpanych ubrań. W artykule z Chicago Daily Tribune z dziewiętnastego sierpnia stwierdzono: lokalsi zamieszkujący tutejsze góry stwierdzili, że zaginieni mężczyźni musieli spotkać się na swojej drodze z jakąś formą przemocy. Podsumowując, dwóch młodych, inteligentnych i będących w doskonałej kondycji fizycznej mężczyzn ginie bez żadnego śladu. Podwójne zaginięcia są niezwykle rzadkie. Minęło prawie sto lat od tej sprawy, a nie znaleziono niczego. Żadnych butów, spodni czy też jakiejkolwiek kości. Nie znalazłem informacji na temat pogody w trakcie zaginięcia ani w czasie prowadzenia akcji poszukiwawczej. Coś bardzo tajemniczego spotkało braci Whitehead. Sprawa numer trzy. Frederick Lumley, dwadzieścia siedem lat. Zaginął trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Doktor Frederick Lumley był wykładowcą na Uniwersytecie Stanowym Ohio. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku wybrał się do Parku Narodowego Glacier, aby wędrować po szlakach turystycznych. Frederick zostawił swój bagaż w hotelu i rozpoczął wędrówkę. Ostatni raz widziano go trzynastego sierpnia, gdy opuszczał Goat Camp. Frederick nigdy nie wrócił po swój bagaż, więc zorganizowano akcję poszukiwawczą.
Ratownicy przesłuchiwali świadków i ustalili, że ostatni raz, kiedy ktokolwiek widział dwudziestosiedmiolatka, miał miejsce trzynastego sierpnia, gdy opuszczał obóz Goat Camp. Władze parku teoryzowały, że celem podróży Frederika był teren wokół lub sama góra Mount Cleveland. Zorganizowano ogromne poszukiwania, ale nie znaleziono żadnych śladów. Cały teren góry został dokładnie przeczesany, jednak ratownicy nie byli w stanie znaleźć ani Frederika, jak również jego ekwipunku czy ubrań. Akcja trwała dwanaście dni. Po tym czasie służby parku sklasyfikowały sprawę zaginięcia doktora jako zaginiony i przypuszczalnie martwy. Doktor Lumley nie widnieje w żadnej bazie danych osób zaginionych, a kategoria, która została przypisana do jego sprawy, jest wygodna dla władz parku, gdyż zapewne nikt nie prowadzi już żadnych poszukiwań w tym terenie. A jeśli już, to na pewno nie w sprawie, która ma prawie dziewięćdziesiąt lat. Doktor Lumley jest kolejnym młodym człowiekiem z wyższym wykształceniem, który przepadł bez wieści na terenie Parku Narodowego. Sprawa numer cztery. Patty Ann McLean, trzy lata. Zaginęła czwartego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. W lipcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku rodzina McLean wybrała się na wakacje do Deer Lodge National Forest. Las znajdował się dwadzieścia cztery kilometry od ich domu w mieście Butte. Rodzina chciała świętować Dzień Niepodległości czwartego lipca i to właśnie z tej okazji urządzili piknik. Cała ekipa składała się z rodziców, dwóch synów i trzech córek. Czwartego dnia pobytu na kempingu około czternastej trzydzieści rodzice wraz z dziećmi grali w piłkę. Mniej więcej w tym czasie rodzina zorientowała się, że mała Patty Ann zniknęła. Zarówno rodzice, jak i pozostałe dzieci wołali Patty po imieniu, ale ta nie odpowiadała. Rodzina szybko przeszukała cały teren dookoła kempingu i gdy nie znalazła trzylatki, zwróciła się o pomoc do pracowników amerykańskiej służby leśnej. A ci, ci następnie wezwali na pomoc szeryfa. W ciągu kilku godzin pojawiły się setki osób poszukujących Patty Ann. Pierwsza noc poszukiwań zakończyła się niepowodzeniem, ale poszukiwacze kontynuowali akcję na mocno zalesionym i bagnistym terenie w poszukiwaniu dziewczynki. Miejscowy szeryf sprowadził psy tropiące, ale nie udało im się złapać śladu zapachowego dziecka. Około południa piątego lipca niektórzy poszukiwacze skupili się na obszarze w pobliżu kempingu, podczas gdy kilku innych zawędrowało w głąb lasu aż do skalnego klifu.
W tym przypadku można mówić o niewiarygodnym szczęściu, bo trzech ratowników zaczęło wspinać się w górę klifu i mniej więcej w połowie drogi znaleźli dziewczynkę leżącą na skałach. Patty Ann brakowało jednego buta, ale była w dobrym stanie, biorąc pod uwagę, że poprzedniej nocy temperatura spadła do sześciu stopni Celsjusza. W artykule z gazety Long Beach Independent z szóstego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku możemy przeczytać: Dziecko zostało znalezione prawie trzynaście kilometrów od miejsca, gdzie widziana była po raz ostatni, na półce skalnej urwiska. Dziewczynka trafiła do szpitala i po przebadaniu została przesłuchana. Powiedziała, że spała pod kłodą. To oznacza, że nie spała na klifie w tą mroźną noc. W innym artykule z gazety Interlaker z szóstego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku możemy przeczytać: Patty Ann powiedziała również, że widziała małe krowy. Podsumowując, cała rodzina bawi się razem, wszystkie dzieci są obecne i nagle jedno z nich znika. Następnie zostaje odnalezione prawie trzynaście kilometrów dalej. Nie ma fizycznej możliwości, aby trzyletnie dziecko przeszło w takim bagnistym i gęsto zarośniętym terenie takiej odległości w ciągu zaledwie dwudziestu trzech godzin. Poza tym, jak wspięło się na klif. Najciekawsze jest jednak jej stwierdzenie o tym, że widziała małe krowy. Dla dziecka zwierzęta stają się małe, gdy widzą je ze znacznej odległości, na przykład z góry. Jak zawsze piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam do lajkowania i pomocy w promowaniu Dębowej Chatki na waszych portalach społecznościowych. Do usłyszenia w kolejnym filmie.